Zaskakujący program, zaskakujące pytania. Do zgarnięcia już nie 50, lecz 80 punktów. Czy wszyscy dadzą radę? Tego dowiemy się w programie Strefa Pytań w każde soboty w TVM.
Czy szukasz stacji telewizyjnej z ciekawą ofertą programową? Jeśli tak, to wybierz One TV Polska. One TV Polska to stacja, która odmieni spojrzenie na telewizję. Mamy ciekawe programy bez tematów politycznych, m.in. First News, źródło informacji o telewizjach internetowych emitowane w środę o 15, a także w niedzielę o 12. W poniedziałek o 18 zapraszamy na losowanie Number Games. W piątek o 18 nauczymy się rozwiązywać problemy lub poznawać nowe funkcje systemów Windows i Android w audycji Poradnia Windowsowo-Androidowa, a w sobotę o 18 Topping, rankingi z różnych dziedzin życia i nauki. Zapewniamy również otwartą współpracę i możliwość reklamowania własnego projektu.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, prosimy skontaktować się poprzez adres mailowy widoczny na ekranie. Jeśli natomiast chcesz jako pierwszy oglądać nasze produkcje, nie zapomnij o naciśnięciu przycisku subskrybuj. One TV. Potęga rozrywki.
Zapraszam Was do oglądania stacji Extra TV. Stacja emituje programy własnej produkcji, jak Zgaduj i Wygraj, odpowiadaj na pytania i wygrywaj ciekawe nagrody. Dzień dobry z Extra TV, pasmo poranne na żywo, świeże newsy, ciekawe rozmowy i wiele, wiele więcej. Poradniki Extra TV, jak to zrobić, dowiesz się z tego programu. Kurier, bądź na bieżąco z newsami z YouTube. Gry prosto z kurnika, popularne gry planszowe w wydaniu internetowym i wiele innych. Extra TV to także możliwość zareklamowania własnego kanału. Moja stacja oferuje też współpracę na wielu polach. Aby być na bieżąco, zasubskrybuj kanał Extra TV. Wszystko, co chcesz.
I dobry wieczór, witam was.
Mamy godzinę 19. Halo?
Halo, Tygrysek z tej strony.
Halo?
Premiera Swarowskiego.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić.
No nie, na pewno ja nie będę śpiewał.
Czyli jednak tak fatalnie nie śpiewam. 4000 wędrują do pana. Tak, tak, to jest obrazek numer 9. 4,5 tysiąca punktów wędruje do pana. Gratuluję panu bardzo, bardzo.
Dobra zmiana i to jest odpowiedź za 8000 punktów. Wiedziałem, że ktoś ma to poprawne rozwiązanie.
Wygrałeś bonus! Wielkie, wielkie brawa, gratulacje. Wygrał pan w tym momencie 115 tysięcy, ja w to nie wierzę.
Ale ja dzisiaj tu nie wytrzymam, ja dzisiaj tu po prostu nie wytrzymam. Pan wydawca to umie poprawić humor.
6 666 666 666 zł kupuj teraz, Ultra Super Pro Hiper Telewizor.
Właśnie dostaliśmy szczęśliwą skrzynię. Mamy Lucky Itemsy.
RTL uruchomił już zakładkę o nazwie Newsy na swojej stronie internetowej tvrtl.pl.tl. Zapraszamy do zapoznania się ze informacjami z projektów TV i nie tylko. Poleca Kamil, dyrektor programowy telewizji RTL w Polsce.